Stand up, stand up if you love football!
Inazuma Eleven.
Hey!
Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
O, to ty.
Raz udało się wam nas pokonać, ale dzisiaj nie macie na to szans.
Wyliczyłem wasze szanse na wygraną z nami.
Tak? I co ci wyszło?
Aż mi was żal.
Przerażające cyborgi!
Czyli w końcu nie wypracowaliście żadnego nowego ruchu, prawda? Więc jak chcecie wygrać ten mecz?
Hmm. Straciliśmy możliwość zaskoczenia nowymi ruchami, ale wynik zależy od pracy zespołowej. Jeśli połączymy nasze siły, mamy szansę na zwycięstwo, więc dajmy z siebie wszystko!
Tak! Drużyny na miejsca!
Dzisiaj szkoła Raimona rozegra swój drugi mecz turnieju strefy futbolu. Jej przeciwnikiem będzie drużyna Liceum Mechatroników. To bez wątpienia najdziwniejsza szkoła, o której słyszałem. Są jednak silni, podobno tak bardzo jak Akademia Królewska. Jak nasi chłopcy poradzą sobie z takim przeciwnikiem? Wszystko niebawem się okaże, bo pierwszy gwizdek tuż, tuż. Uwaga! Napięcie rośnie!
Piłka w grze! Dragonfly dostaje podanie od Blaze'a i szarżuje przez boisko niczym odrzutowiec, ale przed nim wyrasta napastnik Turner!
Ha! Nie masz ze mną szans! Co?
E? Co się stało?
Formacja obrony Gamma trzy.
Formacja obrony Gamma trzy. Wykonać!
Axel! Dzięki!
Ojej! Axel się nie przedrze! Co się dzieje? Czyżby przeciwnicy umieli czytać w myślach?
Axel, podaj! Idealnie! Smoczy cios! Ale jak to? Jak oni to zrobili?
Tak jak planowaliśmy, wasze ataki pokrywają się w pełni z naszymi symulacjami. Możemy dokładnie przewidzieć każdy wasz ruch.
Że co?
Nie słuchaj go, Kevin! Dopiero się rozgrzewamy. Wracaj na swoją pozycję, szybko!
Dobra!
Fantastyczna obrona w wykonaniu Felta uratowała mechatroników przed sporymi kłopotami. Co za akcja!
Etan. Nie tylko Felt zrobił, co do niego należało. Jego cała drużyna świetnie wykonuje swoje zadanie. To prawdziwy geniusz tego zespołu.
Piłkarskie cyborgi, tak? Ha!
Formacja ataku Beta dwa. Wykonać!
Nie ma mowy!
Swift przerywa tę akcję!
Bardzo dobrze, Nathan!
No i zdążył w samą porę.
Tak!
Nie wiedziałam, że Nathan jest tak szybki.
Sam!
Wow! Co za prędkość! Nawet nie dostrzegliśmy, kiedy przejął tę piłkę! Rywale odgadują, jaki ruch wykona zespół Raimona i bez problemu go unikają!
Panowie, wszystko pod kontrolą! Szybko, kryjcie tego z jedenastką, dobra?
Dobra!
Twoja!
Ha!
Co? Niespodziewane podanie! Co to za zawodnik?
Niedobrze.
Uwaga, mknie po lewym skrzydle i nikt go nie kryje!
A! A!
Haha! Evans broni w ostatniej chwili! Co za wspaniała akcja! Ale co dalej?
Jej, od razu kryją każdy swego.
Ty też uważasz, że ich styl jest co najmniej dziwny?
Aha, zupełnie jakbyśmy grali przeciwko robotom.
No, może trochę.
Aha.
Mark, podaj do mnie!
Nathan, twoja!
Zostało już tylko piętnaście minut pierwszej połowy. Co za wyrównane spotkanie! Świetnie! Spektakularne podanie!
Teraz. Model ruchu Alfa siedem.
Czy użyją ognistego tornado?
Prawie na sto procent. Niebezpieczeństwo. Limit przekroczony.
Ogniste tornado!
Strefa strzału!
Strzał Blaze'a został zatrzymany!
Axel, spróbujmy jeszcze raz! Smocze! Tornado!
Strefa strzału! Znowu co jest?
Naprzód, Axel! Skok! Zrzut Inazumy!
Zmiana stylu obrony. Poziom niebezpieczeństwa ma status czerwony.
Odrzutowa pięść!
Feld zatrzymał kolejny strzał! To naprawdę wybitny bramkarz!
Co się dzieje? W symulacji nie musiałem używać odrzutowej pięści. Czy coś się stało z naszymi czujnikami?
Formacja ataku. Formacja ataku.
Delta pięć.
Atakują! Kryjcie ich!
Rywal minął Carsona i naciera prosto na bramkę!
Panowie, obrona!
Podanie i kolejny strzał na bramkę Evansa!
O nie!
Chwila, to nie była próba oddania strzału, tylko podanie do Turnera, który atakuje drugim skrzydłem!
Co? Ognista pięść!
Evans piąstkuje piłkę!
O nie!
Rzuca się w stronę lewego słupka, a tymczasem przeciwnik składa się do strzału i główkuje w przeciwnym kierunku! Piłka mija linię bramkową! Gol! Katastrofa! Dramat! Mechatronicy obejmują prowadzenie jeden do zera! Evans obronił pierwszy strzał, ale przy drugim nie miał nic do powiedzenia!
Teraz musimy utrzymać ten wynik.
Do bramkarza?
O nie, chyba nie chcą.
<laughs>
Mechatronicy nie dają nawet chwili oddechu przeciwnikom! Cały czas wymieniają między sobą podania! Czyżby grali na czas i próbowali dotrwać w tym stylu do końca pierwszej połowy?
Co to ma być? Tak się nie gra w piłkę! Ugh, to nie fair!
Wszystko jasne. Nie obchodzi ich, ile strzelą. Oby wygrać.
Koniec pierwszej połowy! Mechatronicy prowadzą jeden do zera i taki wynik najwyraźniej im odpowiada!
Nie mogę uwierzyć. To niesprawiedliwe!
Nieciekawie. Zatrzymali wszystkie nasze strzały, nie mamy na nich żadnego sposobu.
Dadzą radę.
A?
Przypomnijcie sobie, ile czasu spędzili w centrum treningowym. Teraz są o wiele silniejszą drużyną.
Tylko że nie opracowali żadnych nowych zagrywek, więc tak naprawdę nic się nie zmieniło.
Serio? Nie wiedziałam. Czyli to wszystko to tylko strata czasu?
Hej, Feld! Dlaczego nie strzelacie kolejnych bramek? Przecież na tym polega ta gra.
Wykonuję polecenia trenera.
Nie ściemniaj.
Czy strzelimy dziesięć, czy jedną bramkę i tak wygramy. Będziemy jak najdłużej przetrzymywać piłkę.
Daj spokój, nie możecie grać jak bezmyślne roboty.
Posłuchaj, wiemy praktycznie wszystko o waszej słabej drużynie. Nigdy nie strzelicie nam bramki, Evans. Już przegraliście ten mecz.
On jeszcze się nie skończył. Dopóki piłka jest w grze, każda z drużyn ma takie same szanse na zwycięstwo.
Wszystkie możliwe scenariusze zostały przez nas przećwiczone.
Bla, bla, bla. Co to za przyjemność z gry, jeśli wszystko już wiecie?
Przyjemność z gry?
Oczywiście! Futbol to świetna zabawa! Kopiesz piłkę z przyjaciółmi i masz z tego radość. O to w tym chodzi.
Zabawa? E... Twoje pomysły są dla mnie niezrozumiałe.
Mów sobie co chcesz, i tak nie masz racji. Nawet nie wiesz, ile przez to tracisz. Pokażemy wam, co to jest prawdziwy futbol.
Rozpoczynamy drugą połowę! Zawodnicy Liceum Mechatroników tworzą mur nie do przebicia! Co w takiej sytuacji zrobi drużyna Raimona?
Okropne. Aż nie chcę się patrzeć na taką grę.
<laughs> Pozbawcie ich ostatniej nadziei. Tak zapewnicie sobie zwycięstwo. Zniszczcie ich.
Jak to? Mamy zrobić im krzywdę?
Jesteś trenerem. Taktykę pozostawiam tobie. Zrób z nimi co tylko chcesz.
Heh. Zniszczyć! Celujcie w rywali! Wykończcie ich, by nie mieli sił dalej grać!
Hmm.
Trenerze, nie mogę na to przystać. Ostra gra jest niedozwolona. Proszę o modyfikację taktyki.
Że co? Nie masz prawa prosić mnie o jakiekolwiek zmiany. Musimy zwiększyć prawdopodobieństwo wygranej do stu procent! A to oznacza zniszczenie przeciwnika.
Trenerze, fizyczny atak na przeciwnika to nie futbol, to przeczy regułom gry. Nie wykonam rozkazu. Odmawiam.
Mark, gdzie mam się ustawić? Na ataku z chłopakami?
Kurczę! Po co ja tu sterczę, skoro rywal i tak nie strzela? Ech.
Hmm? Hej!
Ja...
O, co on robi?
Czy mnie oczy mylą? Evans porzucił bramkę! Ale szarża!
Co on robi?
Już po was! Dołożę wam!
Składa się do strzału!
Ale ja nie mam danych! Nie znam tego strzału! Ha!
Nie!
Ech. Zupełnie nie kumam, dlaczego przeszedłeś do ataku.
Proste, dlatego że chcę zdobyć bramkę. Właśnie tak powinno się grać.
Mark! Wracaj, ja się boję!
<laughs> Dawno tego nie robiłem, ale było bardzo fajnie.
Zupełnie tego nie rozumiem.
Proste, dlatego że chcę zdobyć bramkę. Właśnie tak powinno się grać. Dawno tego nie robiłem, ale było bardzo fajnie.
Formacja ataku Sigma jeden.
Chwila! Wydałem ci inny rozkaz!
Mechatronicy w końcu zaczynają się ruszać i atakują bramkę przeciwnika!
A?
Wallside przejmuje piłkę, co za piękny odbiór!
Naprzód, Max!
Piłka trafia do Carsona?
To było świetne, Jack!
Rywal nie ustępuje, ale Carson gładko go kiwa!
Nieźle! Nie wiedziałem, że Max jest taki zwinny!
Podaj! Niestety strata piłki!
Krycie!
Strzał Patrioty!
Mam ją!
Evans obronił prawdziwą petardę! Ale jego drużyna nadal jest w defensywie! Mechatronicy mają rzut rożny i po raz kolejny spróbują strzelić gola!
Zniszczyć ich! Zniszczyć ich!
O! Wśród liceum mechatroników nastąpiło jakieś nieporozumienie!
O nie!
Evans wkracza do akcji! Czyżby na stałe postanowił opuścić swoją bramkę?
Axel! Biegniemy razem!
Ale Mark, co chcesz zrobić?
Pora na strzał Patrioty!
Strzelimy razem!
Co?
Spokojnie, zaufaj mi! Teraz!
Co? Ten strzał przekracza wszelkie skale. Ten strzał jest niewykonalny! Nie!
Raimon zdobywają pięknego gola! Evans i Blaze swoją niespodziewaną akcją doprowadzają do remisu!
Jest! Udało się! Żadne komputery na świecie nie są w stanie przewidzieć takiej akcji.
Nieźle, stary, zupełnie zaskoczyłeś przeciwnika.
Siebie też! Moje ciało jest jakby lżejsze, sam nie wiem czemu.
Mamy gola! W końcu jest remis!
A, jednak opracowali nową zagrywkę!
No tak, to prawda.
Długie godziny spędzone w centrum treningowym nie poszły na marne, prawda?
Zgadza się! Spójrzcie, jak Timmy wysoko skacze i jak szybcy jesteśmy! Mamy znacznie więcej siły dzięki treningom w naszym centrum. Jesteśmy znacznie lepszą drużyną niż kiedyś. Dlatego strzał tak świetnie wyszedł.
Naprzód! Smocze! Tornado! Strefa strzału!
Gol! Smocze tornado zaskakuje Felta! Raimon zdobywają drugą bramkę i odwracają losy tego meczu!
Nie wierzę, znowu strzelili!
Jestem wami gorzko zawiedziony. Wykasujcie nasze ustalenia. Natychmiast.
Co? Chwila! Proszę, nie! A, nie! Nie!
A, co się dzieje? Łącze z trenerem zostało przerwane.
To już koniec. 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 To koniec. Przegraliśmy.
Przegraliśmy? Jak to? Eee! Smoczy cios!
Świetnie! Kolejna bramka! Dawno tego nie robiłem, ale było fajnie. Dopóki piłka jest w grze, każda z drużyn ma takie same szanse na zwycięstwo.
Nie przegram z nimi! Nie przegram!
Kapitanie?
Nie chcecie przegrać? To walczcie! Aż do końca! Walczcie z nimi z całych sił! Dacie radę!
Tak, kapitanie!
<laughs> Nareszcie rozgrywamy prawdziwy mecz.
Mechatronicy zmieniają styl gry! Walczą, jakby ich coś natchnęło! Nie zamierzają odpuścić do samego końca!
Ha! Naprzód, Axel, wykończ to!
Ogniste tornado!
Co jest? Neil!
Axel!
Nie wiem, co się dzieje, ale Raimon jeszcze nigdy nie byli tak blisko zwycięstwa!
K- kapitanie!
Czy uda im się strzelić jeszcze jedną bramkę i doprowadzić do dogrywki? Niesłychane! Bramkarz mechatroników rzuca się do ataku! Mija zawodników Raimona! Czy ktoś jest w stanie go zatrzymać?
Dajesz!
Zniszczę cię, Evans!
Boska ręka!
Koniec meczu! Gwizdek oznacza, że Raimon awansują do półfinału! Gratulacje!
Tak jest! Brawo, panowie!
To był naprawdę niesamowity mecz.
Neil?
Kapitanie?
Przegraliśmy.
Tak, ale dobrze się bawiliśmy. Na tym polega ten sport.
W tym meczu nawet bramkarz mógł strzelić gola.
Hej, Felt!
Tak?
Może zagramy kiedyś jakiś rewanż, ha? Co ty na to?
Nie ma sprawy, z przyjemnością.
To na razie.
Niesamowite spotkanie! Szkoła Raimona górą!
Głupcy. A ja uwierzyłem w ich inteligencję.
Tak. Tak. Tak, na pewno coś z tym zrobimy. Co pan wyprawia? I kim pan w ogóle jest?
Zdrajca. Ludzie, którzy hańbią ten sport, to kanalie. Już niedługo dostaniesz czerwoną kartkę, na którą od dawna zasługujesz.
Co? Co powiedział lekarz?
Przepraszam, ale nie zagram w półfinale. A może nawet i dłużej.
Nie mogłeś złapać tego.
Ale wtopa, a teraz już po nas.
O nie!
Przepraszam.
O. O. Super, jesteśmy już w półfinale. Co? Oni będą naszymi przeciwnikami? Żartujecie sobie? Ale oni są naprawdę nieźli. Jak to w ogóle możliwe? Jesteśmy w kropce, ale jest ktoś, kto może nas uratować. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Nadchodzi Willy. Ale będzie się działo.
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Marek Robaczewski. Dialogi Anna i Maciej Wysoccy. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Bartosz Martyna, Robert Kuraś, Michał Podsiadło, Milena Suszyńska, Maksymilian Rogacki, Kamil Kula, Katarzyna Łaska i inni.